Teraz drugi sposób umieszczania nagrań na platformie. No nie tylko nagrań, więc niektórzy z Was już dodali tego typu zasób. Adres URL, czyli po prostu adres internetowy dodajemy. Jeżeli nagranie znajduje się w internecie, nie ma problemu. Teraz nazwa znowuż tak, czyli powiedzmy Ticket to Mars, no albo może bilet na Marsa. Opis. Znowuż wysłuchaj nagrania i przejdź do zadania. Czyli dokładnie to samo. Może być to standardowa rzecz, możecie nawet kopiować pewne tematy. I teraz tak, zewnętrzny adres URL. Możemy wybierać jakieś linki, natomiast generalnie jeśli wiemy, gdzie coś się znajduje, czyli mamy tutaj jakąś stronę, tu mamy nagranie audio, wystarczy po prostu skopiować. Tak, przy okazji uciszmy sprawę, ok, wchodzimy, mamy adres, wrzucamy. I znowuż automatycznie, czy osadzone, no niech będzie osadzone, no może o, zróbmy sobie w wyskakującym oknie. I to wszystko, i zasób jest gotowy. Zawsze, jeżeli, szczególnie jeśli chodzi o nagrania, należy spróbować, wypróbować to nagranie, czy ono działa. Skasujemy poprzednią stronę, sprawdzamy to nagranie, zobaczymy, czy działa. Mamy wyskakujące okno. No słychać, tak? Nie ma problemu. To wystarczy jak gdyby w ten sposób, tak? I mamy osadzone tutaj nagranie. Skoro napisaliśmy, mamy przejść do zadania, no to znowuż kolejne zadanie. Dodaj, nazwa zadania, zadanie do nagrania Mars. Tutaj oczywiście pewien porządek, pewna konsekwencja, jeśli chodzi o nazywanie. I treść zadania. Podaj, w jakim języku jest to nagranie.
Wyświetlamy opis na stronie, przechodzimy niżej, terminy zostawiamy takie same. Tekst online, tak, chcę mieć tekst online, nie chcę od Was plików. Znowuż jedno zdanie w zasadzie, albo jedna odpowiedź. Ocenianie dalej takie samo, zapisujemy, wracamy do kursu i koniec. I proszę zobaczcie, zajęło nam to może 10 minut, obydwa zadania, czy jedno i drugie. I mamy gotową lekcję, w której ktoś musi wysłuchać dwóch nagrań, podać odpowiedzi, a my będziemy mieli odpowiedzi, po pierwsze informację automatycznie przesłaną na platformę, że odpowiedzi takie przyszły. Po drugie, ocenimy to szybko i sprawnie i ocena zapisze się w dzienniku, czyli będziemy mieli sprawozdanie z każdej czynności, którą kursanci powinni tutaj wykonać. I jeśli chodzi o Was, jest podobnie. Wchodzicie na jakieś nagranie. Ja mam dwa proste pytania i prawdę mówiąc, od razu wiadomo, czy ktoś wysłuchał tych nagrań, czy nie wysłuchał, albo przynajmniej do nich zajrzał, albo przynajmniej wie, że takie zadania były do wykonania, czyli jest aktywny na platformie. I to jest to. I to jest ta rzecz, o którą mi chodziło. Okej, dzięki za to.